Skąd mogłam wiedzieć, że dziecko, które pomogło mi ustawić ekspres do kawy, wejdzie do mojego domu i zdałem sobie sprawę, że zostawiłem swoje zabawki i bardzo osobiste ubrania na kanapie? Nie mówiąc już o tym, że wszystko zmieni się po tym momencie. Byłam sama. Ale kiedy poszedłem po ten ekspres do kawy, dzięki facetowi ze sklepu, nie byłbym dziś sam. Kto mógłby przypuszczać, że niedoświadczony młody człowiek przetnie moją ścieżkę i weźmie rzeczy w tak nieoczekiwanym kierunku? Pozwól, że opowiem ci wszystko od samego początku. Mam sześćdziesiąt lat, rozwiedziony od piętnastu lat i mieszkam sam. Oczywiście miałem swoje prywatne momenty i osobiste przedmioty, rzeczy tylko dla mnie. W rzeczywistości używałem ich tak często, że nawet nie zauważyłam, kiedy przypadkowo zostawiłem je na widoku pośrodku salonu. Może to była po prostu nawyk, a może to był mój sposób na wypełnienie pustki samotności. Tak czy inaczej, tamten poranek wydawał się całkowicie normalny. Zamierzałam jedynie kupić ekspres do kawy i kontynuować dzień. Ale ten młody facet, Jake, zmienił wszystko, kiedy zaproponował pomoc. W momencie, gdy otworzyłem drzwi i pozwoliłem mu wejść z pudełkiem, nie miałem pojęcia, że zwykły dzień zamieni się w coś niezwykłego. Jake miał dwadzieścia trzy lata, podekscytowany, ciepły i pełen energii. Kiedy wszedł do mojego domu z ekspresem do kawy w ręku, jego oczy błądziły po każdym kącie pokoju. To wtedy jego uwaga skupiła się na czymś. Moje zabawki i te osobiste ubrania, które zostawiłem na kanapie. Byłem tak przyzwyczajony do ich widzenia, że nawet ich nie zauważyłem. Wyglądały dla mnie na najbardziej zwykłą część domu. Jake uśmiechnął się lekko, idąc w stronę salonu i powiedział: Mieszkasz sam, prawda? W jego oczach była zabawna ciekawość. Moja twarz zrobiła się jaskrawo czerwona. Stało się to tak nagle i zawstydzająco, że nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić. Ktoś miał tylko przyjść i ustawić ekspres do kawy. W końcu nie dzieliłem tych prywatnych części mojego życia z nikim innym. Moja samotność była moja własna i nigdy nie zamierzałam zadowolić się kimś innym. Jake, proszę, udawajmy, że nic z tego nie widziałeś, powiedziałam, a mój głos lekko drżał. Wydawało się, że wszystko, czego chciałem, nagle się rozpadło. Jake spojrzał na mnie i uśmiechnął się. Cokolwiek powiesz, odpowiedział. Ale wiesz, te rzeczy nie są łatwe do przeoczenia. W pewnym sensie wymagają uwagi, tak jak ty.
To sprawiło, że poczułam się jeszcze bardziej zakłopotana. Powoli odwróciłem głowę i wymamrotałam. Jake, proszę, nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby uzyskać więcej takich historii. Wiem, że nie będziecie w stanie zrezygnować z zostawienia komentarza po usłyszeniu tej historii. Porozmawiajmy o tym poniżej. Nie mogę się doczekać, aż usłyszę twoje myśli. Ale z swoim zwyczajowym, ciepłym i szczerym sposobem kontynuował. To całkowicie naturalne mieć takie rzeczy, kiedy żyjesz za, powiedział, a jego oczy teraz lśniły innym rodzajem światła. Wszyscy mamy swoje potrzeby, wiesz, ale czasami takie rzeczy po prostu nie wystarczają, prawda? Czułem subtelny nacisk w jego słowach na końcu. To było tak, jakby próbował się ze mną połączyć w sposób, który był zarówno śmiały, jak i delikatny. Nasze oczy spotkały się na kilka sekund i w tym momencie coś zaczęło iskrzyć między nami, przyciąganie, niewypowiedziane przyciąganie, cicha intensywność. Czułem ciepłe spojrzenie Jake'a na sobie i z upływem każdej chwili byliśmy bliżej siebie. Każde jego słowo jakoś dotknęło mojej duszy. To wtedy zrozumiałem, że to, co czułem, było inne. Jake powiedział: Zauważyłem to, kiedy po raz pierwszy przyszedłeś po ekspres do kawy. Z dziwną iskrą w oczach. Dałeś mi uczucie, jakiego nigdy wcześniej nie miałem. Zawahałam się na chwilę przed odpowiedzią. Co mogłam w ogóle powiedzieć? Moje uczucia były wszędzie, ale opieranie się temu przyciąganiu wydawało się prawie niemożliwe. Zrobiłeś to samo dla mnie, powiedziałam z małym uśmiechem. Młody człowieku, inaczej nigdy nie przyjęłabym twojej oferty pomocy i nie wpuściła cię do mojego domu. Powiedziałam tak, ale wewnętrznie wiedziałam, że czuję coś głębszego. Jake przeszedł mi pod skórę jakoś. Jego ciało, jego postawa, sposób, w jaki mówił, wszystko w nim. Tak zrelaksowane, tak czarujące. Coraz trudniej było powstrzymać moje oczy przed zdradą tego, co czułam. Było trochę ciszy, zanim w końcu powiedziałam: byłam w tych dżinsach i tej koszuli cały dzień. Duszą mnie, próbując złagodzić napięcie. Idę się przebrać w coś bardziej komfortowego. Czuj się jak u siebie w domu. Spojrzenie Jake'a zatrzymało się na mnie. Próbowałam odwrócić wzrok choćby na sekundę, ale nie mogłam. Czułam się tak przyciągana do niego. Przestrzeń między nami kurczyła się z każdą sekundą. Na górze wsunęłam się w obcisłą sukienkę z ramionczkami spaghetti. Trochę poprawiłam makijaż i udałam się do kuchni, ale gdy schodziłam, zauważyłam, że Jake stoi przy drzwiach pokoju dziennego.
Jego oczy, czy to celowo, czy nie, były skierowane na mnie. Przez chwilę stałam tam, wahając się, pozwalając moim myślom biec na wolność. W porządku, pomyślałam sobie, młody człowieku, twoje zamiary są całkiem jasne. Jesteś dla mnie jak trafienie jackpota, więc ruszajmy dalej. Pomyślałam to sobie, potem zadziałałam, jakby nie zauważając, że mnie ogląda, i podeszłam do niego. Jake, powiedziałam w żartobliwym tonie, jesteś singlem? Masz dziewczynę? A może spędzasz noce samotnie? Gdy na niego spojrzałam, wewnątrz mnie zapaliła się iskra. Byliśmy teraz tak blisko, że każde słowo, każdy ruch, każde spojrzenie zdawało się niosą głębsze znaczenie. Kiedy zobaczyłam podekscytowanie i nieśmiałą ciekawość w jego oczach, uśmiech pojawił się na mojej twarzy. Jeśli skończyłeś ustawiać ekspres do kawy, co powiesz, żebyśmy zrobili trochę kawy? Powiedziałam, ledwo zauważając lekki dreszcz w moim głosie. I porozmawiajmy. Możesz mi opowiedzieć wszystko o sobie. Gdy zbliżyłam się do niego, poczułam gotującą się we mnie ciepło. Każda mała rzecz w nim przyciągała mnie. Jake usiadł na krześle, ale ciągle się przesuwał, starając się znaleźć wygodną pozycję. Ja z kolei zrobiłam kolejny krok i przysunęłam swoje krzesło tuż obok jego. Gdy mocno wsunęłam je pod siebie, moja spódnica przesunęła się nieco, tylko o kilka centymetrów, ale byłam tego całkowicie świadoma. Oczy Jake'a wędrowały w górę, zatrzymując się tuż przed spotkaniem z moimi. Czułam, jak bardzo był uważny, jak szczery. Spojrzałam na niego, próbując ocenić tę nową bliskość, i uśmiechnęłam się. Krzyżując nogi od niechcenia, oparłam ramię na oparciu swojego krzesła. Czy niecierpliwiłeś się, czekając na to? Zapytałam z zadziornym tonem, starając się dodać do momentu odrobinę zabawy. Ale napięcie między nami cicho wzrastało. Jake, lekko zmieszany, ale nigdy nie przerywając kontaktu wzrokowego, zapytał: ile masz lat? Jego głos lekko się zachwiał. Pomiędzy zaskoczeniem a podziwem myślałem, że masz pięćdziesiąt stóp. W moich oczach pojawił się błysk. Czy naprawdę pomyślał, że mam pięćdziesiąt lat? To było interesujące i dziwnie pochlebne. Nie mogłam powstrzymać się od uśmiechu. Wolisz pięćdziesięciolatków? Zażartowałam, unosząc brew, gdy go studiowałam. Każde słowo, każda chwila między nami zbliżały nas do siebie, napędzane ciepłem chwili, spojrzeniem zaskoczenia w jego oczach. Wydawał się mną tak zafascynowany. Nie, to nie o to mi chodziło, powiedział nieco nieśmiało. Wyglądasz tak młodo i pięknie. Jego słowa odbijały się echem w mojej głowie. Ciepło rozlało się po mnie. Ale jednocześnie czułem się trochę nieswojo. Bycie teraz tak blisko, zrobienie kolejnego kroku, czuło się jak sowa.
Między nami zapadła chwila ciszy. Wziąłem głęboki oddech i zadałem pytanie, czy masz dziewczynę? Czy jesteś sam? Jak spędzasz noce samotnie? To były pytania, które chciałem, a trochę się bałem usłyszeć od T. Jake obniżył głos, a jego oczy utkwiły w moich. Jestem sam, powiedział. W tym momencie naprawdę wierzyłem, że jest. Sam, ale czułem, że to rodzaj samotności, której naprawdę nie chciał. Kropka. Patrzyliśmy na siebie przez chwilę i wiedziałem, że może poczuć intensywność mojego spojrzenia. Coś zmieniło się we mnie, gdy czekałem. Moje uczucia zaczęły szybko nabierać kształtu i wiedziałem, że muszę działać. To nie tak, jak dzisiejsza noc się potoczy. To nie tak, jak dzisiejsza noc się potoczy, powiedziałem. Mój głos był trochę silniejszy, bardziej zdecydowany. Moje spojrzenie wróciło do niego i każde słowo, które wypowiedziałem, miało wagę. Wiedziałem w tym momencie, że wszystko się zmienia. Jake, chodź, powiedziałem. Mój głos był niższy niż zwykle, ale z pewnością bardziej zachęcający. Spojrzałem na pokój z łóżkiem i odwróciłem się bez wahania, pewny, że za mną podąży. Usłyszałem jego kroki za mną, jego oddech był teraz nieco szybszy. Kiedy weszliśmy do sypialni, Jake zatrzymał się niedaleko drzwi. Jego ramiona były trochę spięte, ale jego wyraz twarzy był skupiony, oczekujący. Odwróciłem się do niego, a na jego twarzy zobaczyłem mieszankę wahania i ekscytacji. Jake, Jake, jesteś gotowy? Zapytałem. Mój ton był spokojny i pewny. Podszedłem bliżej i dodałem z małym uśmiechem. Mam doświadczenie, jak możesz zauważyć. Zrelaksuj się, nie denerwuj się. Delikatnie położyłem rękę na jego ramieniu, gdy się zbliżyłem. Nawet ten mały dotyk wydawał się łagodzić jego napięcie, ale także zwiększył jego ekscytację. W tym momencie młodzieńcza energia Jake'a spotkała się z pewnością siebie i zdecydowaniem, które zyskałem na przestrzeni lat. Powoli zsunąłem ramionczka sukienki z ramion. Tkanina otarła się o moją skórę, gdy opadła na podłogę. Czułem na sobie wzrok Jake'a. Było to połączenie podziwu, ciekawości i pożądania. Coś we mnie ożyło, ale mój wyraz twarzy pozostał spokojny. Zbliżyłem się do niego, a cisza między nami prawie tworzyła więź. Moje palce lekko dotknęły jego policzka, a potem czekałem, aż zrobi ruch. Jake zawahał się na chwilę, ale w końcu zbliżył się do mnie. Czułem determinację i ekscytację w jego spojrzeniu.
Jego ręka powoli opadła na moją talię, a jego twarz zbliżyła się do mojej, aż jego usta w końcu dotknęły moich. Jego pocałunek niósł odwagę młodości i odrobinę braku doświadczenia, ale ta niewinność tylko bardziej mnie przyciągała. Powoli się odsunąłem i skierowałem się w stronę łóżka. Położyłem się na nim z celowymi, niespiesznymi ruchami. Zimna powierzchnia na mojej skórze sprawiła mi chwilową gęsia skórka, zwiększając napięcie wewnątrz mnie. Spojrzałem na Jake'a. Nadal stał tam, niepewny, co zrobić dalej. Jake, chodź tutaj, powiedziałem. Mój głos był miękki, ale zachęcający. Przesunąłem palcami po łóżku, wskazując na puste miejsce obok mnie. Połóż się, nie ma się czego bać. Jake powoli zbliżył się i ostrożnie położył się obok mnie. To było, jakbyśmy obaj wstrzymali oddech, powietrze w pokoju zrobiło się cięższe z każdą sekundą. Odwróciłem się do niego, położyłem delikatnie rękę na jego klatce piersiowej i spytałem łagodnie, czy kiedykolwiek myślałeś o tej chwili? Wyobrażałeś ją sobie, Jake? Jake utrzymywał na mnie wzrok bez mrugnięcia. Bardziej niż tylko wyobrażałem, powiedział. Jego głos był niski i trochę drżący. Ale nigdy nie myślałem, że to naprawdę może się wydarzyć. W tym momencie wszystkie nasze wątpliwości zostały odłożone na bok. Łączyliśmy się nie tylko ciałami, ale także emocjami. Żadne z nas nie wiedziało, dokąd to prowadzi, ale byłam pewna jednego. Ekscytacja, którą czułam z Jake'iem, była czymś, czego szukałam. Leżąc obok niego, dreszczyk emocji we mnie zamieniał się w przypływ odwagi. Usiadłam lekko na krawędzi łóżka, wpatrując się w Jake'a, gdy powoli wstałam przed nim, lekko pochylając się w jego stronę z głowy łóżka, moje oczy zablokowane na jego, uchwycając mieszankę zaskoczenia i oczekiwania w jego wyrazie twarzy. Jake, powiedziałam, głosem miękkim, ale stanowczym. Dziś wieczorem żadne z nas nie jest samotne. Jake przełknął ślinę, nigdy nie odwracając wzroku. Jego milczenie powiedziało mi, że zrozumiał wagę moich słów. Jego ręce mocno trzymały krawędź łóżka, ale jego oczy stały się odważniejsze. Powoli pochyliłam się w stronę jego twarzy, delikatnie trzymając jego policzki w dłoniach. Po prostu przeżyjmy ten moment dziś wieczorem, szepnęłam, przybliżając swoje usta do jego. Nie kwestionuj niczego, nie bój się niczego. Oddech Jake'a przyspieszył, ale się nie odsunął, ani na chwilę. W tym momencie oboje uciekaliśmy przed naszą samotnością, znajdując pocieszenie w swojej obecności.
Oddech Jake'a przyspieszył. Jego oczy wydawały się próbować uchwycić każdy szczegół chwili, jakby chciał go wyryć w swojej pamięci. Zawahał się na krótko, potem podniósł ręce do mojego pasa z mieszanką śmiałości i niepewności. Ta początkowa nieśmiałość stopniała w intensywne pragnienie. Nie mogłam również kontrolować własnego oddechu, ale czułam siłę chwili głęboko w sobie. Ja? Jake? Szepnęłam, delikatnie gładząc jego twarz dłońmi. To uczucie jest tak wielkie i piękne. Jake nie odwrócił wzroku, odpowiadając głosem, który był głęboki, ale drżący z ciepła. Czuję to samo. Ale czy to wszystko nie dzieje się zbyt szybko? To uczucie, które mam, jest tak silne i jest tak piękne. Możesz się domyślić, że nigdy wcześniej nie zrobiłem czegoś takiego. Na mojej twarzy pojawił się uśmiech. Pochyliłam się bliżej i delikatnie pocałowałam go w czoło. Jake, czasami życie jest lepsze, kiedy nie analizujesz zbyt wiele. Po prostu czuj moment i nigdy nie przestawaj, powiedziałam uspokajającym tonem. Jake zatrzymał się na chwilę, ale potem powoli przesunął ręce z mojego pasa w górę, przyciągając mnie bliżej do siebie. Gdy nasze oddechy się mieszały, a przestrzeń między nami znikała, wiedziałam, że to mógł być punkt zwrotny w naszym życiu. Nie minęło dużo czasu, a Jake bez tchu i całkowicie poddając się, pozwolił sobie odejść. Tak jak mu powiedziałam, nie przestawał, a to było niesamowite uczucie. Gdy leżałam obok niego później, wyglądał na tak szczęśliwego, jakby wreszcie uwolnił się od całego napięcia. Silne ramiona Jake'a były mocno owinięte wokół mnie, trzymając mnie blisko. Moja głowa spoczywała na jego klatce piersiowej, gdzie mogłam usłyszeć stały rytm jego bicia serca. Rytmiczny dźwięk był zarówno uspokajający, jak i dziwnie ekscytujący. Nie zdając sobie z tego sprawy, moje palce delikatnie rysowały wzory na jego klatce piersiowej. Jake wziął głęboki oddech i powiedział cichym głosem: Britney, to... to, co teraz czuję, nigdy wcześniej nie czułem się tak spokojny i w harmonii. Jego głos był mieszanką szczerości i zaskoczenia. Uśmiechnęłam się, ale nie spotkałam jego wzroku, nadal opierając głowę na jego klatce piersiowej. Naprawdę? Wymamrotałam.
Tak naprawdę, kontynuował, delikatnie przesuwając jedną z rąk na moje plecy, przyciągając mnie bliżej. Przez całe życie czegoś goniłem. Nigdy nie myślałem, że zatrzymam się, aby cieszyć się chwilą taką jak ta, ale teraz, będąc tutaj z tobą, sprawia, że wszystko to czuje się, jakby miało sens. Jego słowa ogrzewały mnie od środka. Podczas gdy leżałam tam, wsłuchując się w równomierny rytm jego oddechów, odpowiedziałam: Jake, po prostu bycie z tobą sprawia, że czuję coś, czego nie czułam od dawna. Coś wyjątkowego. Jake przeczesał palcami moje włosy, a na jego ustach błądził delikatny uśmiech. Myślę, że daliśmy sobie nawzajem dokładnie to, czego potrzebowaliśmy, powiedział zamyślony. Uniosłam lekko głowę, aby na niego spojrzeć. Szczerość i ulga na jego twarzy mówiły wszystko. W takim razie zostawmy to tak, powiedziałam. Napawajmy się tą chwilą. Jake powoli kiwnął głową, zgadzając się bez słowa. Po prostu leżeliśmy tam, otuleni sobą nawzajem, pozwalając, by ciepło chwili nas otoczyło. Na zewnątrz cicha i przytłumiona światłość wydawały się istnieć tylko dla nas. Opierając głowę z powrotem na piersi Jake'a, zamknęłam oczy i pozwoliłam, by spokojna chwila mnie ogarnęła. Wtedy do mojej głowy zakradła się myśl. Zaczęłam wyobrażać sobie, że proszę go, by został tu ze mną, aby stworzył ten dom, te ciche zakątki i samotne noce, coś bardziej żywego dzięki jego obecności. Pomysł dodania go do mojego świata sprawiał, że wszystko wydawało się jaśniejsze, pełniejsze. Oczywiście nie wiedziałam, dokąd nas to zaprowadzi, jakie ekscytujące dni lub głębsze więzi nas czekają, ale jednego byłam pewna, nasza historia nie kończy się tutaj. To dopiero początek. Więc zostańcie z nami. Jeśli dotarliście tak daleko, wiem, że moja historia musi was poruszyć. Jest jeszcze tak wiele do opowiedzenia i nie chcecie tego przegapić. Kliknijcie ten przycisk obserwowania, włączcie powiadomienia i nie zapomnijcie zostawić komentarza na temat tej historii. Nie mogę się doczekać waszych opinii, porozmawiajmy w komentarzach. Wasze wsparcie znaczy dla mnie wszystko.